No co, jadę do Chorwacji. Mam na liczniku teraz 335 228. Samochód zatankowany, gaz do gotowania zatankowany, trasa wytyczona, nawigacja działa. Ruszam. Planuję dojechać do Bielska Białej, to jest około 300 km. Ja nie będę jechał zbyt szybko, około 90 na godzinę, więc zajmie mi to ja wiem, z 3 godzinki, 3,5. Tam chcę spędzić noc, a potem ruszam do Bratysławy. Wreszcie zobaczę Bratysławę, przez którą tyle razy przejeżdżałem, a nigdy do niej nie zajrzałem. Ponoć ładne miasto. No to ruszam, łączę się gdzieś po drodze. Fantastyczna jest ta autostrada. Cały czas są trzy pasy ruchu. Prawy jest dla tych, co wolno jadą, środkowym można wyprzedzać, a po lewej stronie dla wariatów. Nie jadę zbyt szybko, jadę tylko 90, ale za to mam fenomenalne spalanie. 6,5 litra. Samochód załadowany do 3,5 tony prawie. Do tego 3-litrowy silnik. Pali tylko 6,5 litra na 100 km. Absolutnie fenomenalny, fantastyczny wynik. Jadę 90, bo mi się nigdzie nie spieszy. Współczuję strasznie ludziom, którzy muszą pędzić na złamanie karku, bo za tydzień muszą być w pracy. Jest godzina 23:49 i właśnie dotarłem na miejsce. Na taki parking w Bielsku, gdzieś na osiedlu takim spokojnym. Znalazłem to na Park for Night. No zobaczymy, rozejrzę się zaraz, zobaczymy, czy to jest przyjazne miejsce. Wysiadam. No wygląda spokojnie. Jakiś plac zabaw tu jest, tu jakiś parkuje van. Nie wiem, co to może być. No cisza i spokój. No chyba tutaj zostanę. Późno jest, jestem już zmęczony, głodny, więc jakaś szybka, lekka kolacja i idę spać. Do jutra. No tak wygląda to miejsce, w którym spałem. No całkiem sympatyczne, przyjemne. Cicho było, bezpieczne, spokojne miejsce, polecam. Pogoda jaka jest, no nie za bardzo. Ponoć sprawdzałem teraz pogodę w Bratysławie. Mają tam 29 stopni będzie w południe i bezchmurne niebo. O dziwo, bo zawsze w Bratysławie jak byłem, to przecież lało, padało, jakaś burza. Muszę teraz jeszcze pojechać do Kika, kupić sobie jakieś t-shirty, bo zapomniałem piżamy, i do Rossmanna po jakiś dezodorant, bo też zapomniałem. Dobra, lecę. No jestem w Bielsku Białej, przypominam. Trafiłem do jakiejś galerii handlowej tutaj w Bielsku, ale wszystko pozamykane, wszystko dopiero od 9. Jest teraz 8:42, no trochę się pokręcę, bo chcę do tego Kika i do Rossmanna wejść. Zobaczymy, czy Rossmann, a już widzę Rossmanna. Dobra, spoko ta galeria nawet tu w Bielsku. Podoba mi się to rozwiązanie, podłoga jest zrobiona jakby z kostki brukowej, to wygląda jak ulica. A tutaj są latarnie, co kawałek, fajnie to jest zrobione. Była 9, Kik przede mną i mogę wchodzić. Czego tu nie ma w tym Kiku? Dobra, ale t-shirty dla mnie. O, jest.
Dwa t-shirty, cena na opakowaniu 30 zł, z aplikacją dwie dychy. Niech żyje kik. 9:11, zakupy zrobione. Mam ustawioną nawigację, ruszam. Chcę dzisiaj dojechać jak najszybciej do Bratysławy. Wkrótce będzie zjazd do Milówki, węgierskiej górki. To chyba już ostatni sezon, kiedy tam zjeżdża się, bo w przyszłym roku już ma być przejezdny ten tunel pod górami, który prowadzi na Słowację. Proszę, łezka się wokół zakręci. Tam jest taka stacja benzynowa, na której się zawsze tankowało. Jak zwykle jest sporo samochodów. Tutaj kiedyś parkowaliśmy, a ja poszedłem do apteki po Saridon. O, jest ta apteka. Za 500 metrów mam miejsce odpoczynku. Jest jakaś chyba nawet kawiarnia, toaleta. Zaparkuję gdzieś, rozprostuję kości, coś zjem, napiję się. Chociaż opędzlowałem całą paczkę jeżyków, więc chyba już nie będę nic jadł. Do Bratysławy mam jeszcze 166 km. Ruszam, bo chcę dzisiaj obejrzeć Bratysławę dokładnie. Wjeżdżam już do Bratysławy, a w Bratysławie ładna pogoda i gorąco. Dobra, tyle starczy. Okazuje się, że w Bratysławie na Słowacji diesel jest tańszy niż w Polsce. Zapłaciłem 6 zł 20 groszy. Jestem w Bratysławie. Godzina 13:59. Jest bardzo ciepło, z 28 stopni. Słonecznie. Trochę jest niebo zachmurzone. Wsiadłem na hulajnogę i jadę do centrum, bo zaparkowałem gdzieś w takim dziwnym miejscu. Mam nadzieję, że mi nie obrobią samochodu. No ale cóż, zamknąłem wszystko, zabrałem dokumenty, telefon, reszty nie dam rady zabrać. Jadę, hej przygodo. No całkiem nieźle w tej Bratysławie. Ścieżka rowerowa przez most na drugą stronę rzeki. Tutaj jakieś wieżowce. Całkiem nowocześnie wygląda. Co prawda ja jadę na Starówkę, więc zobaczymy, jak tam jest. No jaka to rzeka jest? Dunaj. I tu jest ta część nowoczesna miasta, a tam daleko, daleko, o daleko, tu widać nawet przez most, tu widać zamek i stare miasto. Jakiś statek wycieczkowy, ale jakiś opuszczony jest. Nie wiem, czy tak mało chętnych, czy o co tu chodzi. W Bratysławie są bardzo szerokie ścieżki rowerowe, zobaczcie. Mamy stare miasto w Bratysławie, fontanna, jakieś ładne domy. Starówka jednym słowem, przyjemne stare miasto, ale przypomina w zasadzie większość starych miast, które są w Europie Centralnej. O, tu jest bardzo ładny zakątek. No ciekawe, co to jest, czy to jest kościół, czy ratusz? Fajnie to wygląda.
Jakaś wieża tajemnicza, nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Z zieloną czapką. Tutaj trafiłem na jakiś plac nowocześniejszy chyba niż ta cała starówka. A tu panowie są tacy. Sporo jest tutaj w Bratysławie, widzę. No, proszę, jaki pojazd utkwił w bramie. Tutaj mamy taki zaułek, zakamarek, uliczkę malutką z publiczną toaletą. I fajne tu są takie malutkie, wąziutkie uliczki. Ja tutaj pomykam na tej hulajnodze po tych uliczkach. Pytałem się miejscowej osoby, czy mogę. Twierdzi, że mogę, tylko nie po chodnikach. Teraz chciałbym się na ten zamek dostać, tylko jak? To on jest na wzgórzu za tą ulicą. Trzeba będzie tutaj jakiś... A może tamtym mostem. Proszę, nawet w Bratysławie rosną oliwki. Co prawda nie w ziemi, ale to miły widok. Wszedłem na wzgórze zamkowe. Nie jest to najniższe wzgórze. Tym bardziej, że musiałem pchać hulajnogę, bo nie ma tutaj ścieżek, po chodnikach nie wolno jeździć. Tak się prezentuje ten zamek. Z tego wzgórza zamkowego ładny widok się roztacza na całą południową czy wschodnią, no w każdym razie na tą część nowoczesną Bratysławy. A to jest dziedziniec zamku, tutaj jakieś występy, scena przygotowana, nie wiem, co tu się będzie działo. Najwyraźniej jakiś koncert. No, ciekawe, co to są za stwory. Będę musiał to potem sprawdzić, bo tu nigdzie nie jest napisane. Bardzo ładny ogród zamkowy. Jakiś labirynt z bukszpanu chyba. Teraz zobaczę, jak to z góry wygląda. Tu kolejna panorama ze wzgórza zamkowego. Ładnie to wygląda. Jakieś trzy statki połączone ze sobą, a na górze są, nie wiem co tam jest, restauracje, bary. Ciekawe. A tutaj statek wycieczkowy. No okej, wróciłem na miejsce. Samochód jest cały i zdrowy, nikt się nie włamał, więc okej, bo trochę miałem obawy, bo jak czytałem opinię o tam innych parkingach, to ktoś pisał, że wybili szybę. Nie wiedziałem, czy tu będzie bezpiecznie, ale udało się. Znaczy udało się. No nie wiem, czy Bratysława jest niebezpiecznym miastem. Ops, nie wiem, co tam się rozwaliło. 2 godzinki mi zajęło zwiedzanie Bratysławy. Taki jakiś, no co, 4 z minusem. Fajna, można obejrzeć. Jak się nie zobaczy, to się jakoś strasznie dużo nie straci. Tyle. Ale nie żałuję oczywiście, że tu przyjechałem.
Więcej wiem. Zobaczyłem wreszcie, jak wygląda Bratysława. Reszta takiej nowoczesnej Bratysławy to blokowiska po prostu takie jak w Łodzi czy w Warszawie. Takie mrówkowce wielkie. Pytałem też miejscowego amatora hulajnóg, czy można jeździć po chodnikach. Powiedział, że spokojnie można, jak się jeździ wolno, to nawet jak policja idzie, to nie zwraca uwagi. Jak są ścieżki rowerowe, lepiej ścieżką rowerową jechać. To tyle z wiadomości z Bratysławy. Pakuję się i jadę w kierunku Zagrzebia. Dzisiaj tam oczywiście nie dojadę, ale planuję gdzieś tak w połowie, gdzieś na Węgrzech się zatrzymać na noc. Do zobaczenia i do usłyszenia.